Dzień dobry, cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii E-Gwiazda. Dzisiaj tak naprawdę powinienem powiedzieć tylko i wyłącznie dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, ponieważ moim gościem dzisiaj jest nie tylko aktorka musicalowa i wspaniała osoba, ale przede wszystkim, może nie przede wszystkim, ale również pani profesor. Panie i panowie, Kaja Mianowana. Zapraszam serdecznie, że do pani wstaje, teraz się przywitam, jak należy. Mua. Witaj, rozsiądź się.
Tak oficjalnie.
Tak oficjalnie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę Cię u nas gościć w naszym studio. Bardzo się cieszę, ponieważ no, jesteś, jakby to powiedzieć, trochę już taka w Polsce wybitna, jeżeli chodzi o <laughs> aktorstwo, jeżeli chodzi o w ogóle świat musicalowy, bo już trochę porobiłaś, nie? Jakbyś tak miała teraz sobie, a w ogóle widzę, że jesteś totalnie na bosaka, jesteś niczym nimfa, więc ja nie będę siedzieć w butach przy tej pani, ludzie kochani, żeby nie było, że...
<laughs>
Znaczy ja on jakby, ale stopy myłem, także jakby się nie przejmuj.
Tak, to mi się podoba. Ja lubię na bosaka bardzo. Czuję, czuję.
Dobrze. <laughs>
<laughs> Jezu, tak mi zapowiedziałeś w ogóle, że...
Że taka niby sztywniara, nie? Nie, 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 Kaja jest w ogóle na totalnym luzie.
Tak. <laughs> Nie, w ogóle taka nie jestem. W ogóle stresuje mnie słowo profesor. W ogóle tak.
Profesor. A jak każesz?
Zresztą profesor to wiesz, to trzeba mieć tytuły, to trzeba mieć prace naukowe. Ja w ogóle tego nie mam jeszcze.
No dobrze. To w kwestii sprostowania, Kaja Mianowana wykłada na Uniwersytecie w Warszawie, Uniwersytet Fryderyka Chopina. Jest to wokalno-aktorski wydział, tak?
Tak, Wydział Wokalno-Aktorski, kierunek musical oczywiście.
Tak. Musical. I uczysz tam wokalu.
Tak.
No i jak się do ciebie zwracają uczniowie? Pani profesor? Nie.
Nie, nie. Znaczy tak naprawdę my jesteśmy na ty tam, na uniwersytecie, żeby trochę tak wprowadzić taką atmosferę przyjaźni między studentem a wykładowcą.
Mhm. Okej, okej. Okej, ale na pewno nie mówią do ciebie po nazwisku.
Różnie bywa. No nie, mianowana nie.
Mianowany.
Dzień dobry, mianowana.
Ale być może teraz zaczną do ciebie mówić po nazwisku, ponieważ zanim przejdziemy do czegokolwiek, do jakiegokolwiek wywiadu, to ja chciałbym z racji twojego nazwiska, chciałbym cię mianować cię naszym logo. Więc teraz będzie mianowanie. A więc teraz będzie taka mega uroczysta chwila, ponieważ właśnie tak muszę się wyprostować.
<laughs> Się wyprostuję może.
Z racji tego, że odwiedziłaś Czarno na Białych, nasze studio, chciałbym ci wręczyć oto tę odznakę naszego logo i swoim imieniem.
O, z moim imieniem.
Od teraz będziesz Kaja mianowana naszym logo. Po prostu.
Czuję się zaszczycona.
Gdzie masz, będziesz czuła się zaszczycona. I teraz na prawą pierś, nie?
A słuchaj, no nie wiem, na prawą pierś albo lewą.
Mam nadzieję, że cię nie ukłuję.
To jest bardzo intymna chwila.
Tak, uwaga, i bardzo taka podniosła też.
Podniosła.
Jezu, mianowałem Kaję mianowaną! Dobra.
Boże, już chyba jej nie zdejmę.
Dobrze.
Mam nadzieję, że nie zniszczy się w praniu za bardzo, nie?
Jak to w praniu? <laughs> Myślę, że to można prać.
<laughs> No, też tak myślę.
<laughs> Naszego logo nic nie spierze. No i z racji tego, że jesteś mianowana, to ja bym teraz Cię poprosił o małą przysięgę, a z racji tego, że jest to przysięga, to poproszę Cię o powstanie. Dobrze, powtarzaj za mną. Ja,
Ja,
Kaja, o może być, Kaja już mianowana,
Kaja już mianowana,
uroczyście przysięgam
uroczyście przysięgam udostępniać, lajkować,
udostępniać, lajkować i promować działalność
promować działalność
studia Czarno na Białych
Studia Czarno na Białych
w Polsce i za granicą.
w Polsce i za granicą.
Złego słowa o tym, że studiu
Złego słowa o tym, że studiu
nigdy nie wypowiem.
nigdy nie wypowiem.
To przyrzekam ja,
To przyrzekam ja,
najpiękniejsza polska aktorka musicalowa,
najpiękniejsza polska aktorka musicalowa.
Kaja już i zawsze mianowana.
Kaja już i zawsze i od urodzenia mianowana.
Amen.
Amen.
Uczcijmy to sekundą ciszy. Dziękuję bardzo. Dobrze. To jest ten moment, kiedy trzeba przejść do CHALLENGO-SŁOJA. Także tutaj zapraszam. U nas jest taka tradycja, że aktorzy przychodzą, losują z tego, że CHALLENGO-SŁOJA, który trochę już woła o pomstę. Zapraszamy sponsorów, którzy chcieliby nam nowy wykonać. I po prostu losujesz i wykonujesz to, że zadanie podczas całego wywiadu.
Dobrze. O, z zegarkiem się zmieściła.
<laughs>
Zobacz. <laughs>
Koleżanka jest nienajedzona ewidentnie.
No, takie mam wątłe nadgarstki i małe uszy. Zawsze mam problem z założeniem mikroportu. <laughs> Serio. E gwiazdy czwarta tura. Udziergaj mi metr sznura.
Będziesz dziergać. Umiesz dziergać?
Umiem.
Dobra.
Umiem, lubię.
Umiesz, lubisz. A nawet masz takie udziergane warkocze, widzę.
Umiem i lubię. Tak, mam tutaj takie elementy, tak, dziergane.
Dziergania.
Elementy dziergane, własnoręcznie robione.
Elementy dziergania. Możesz sobie odrzucić.
O.
O. Dobrze. W takim razie ja już ci tutaj daję wszystkie materiały, bo w studio czarno na białym jest wszystko.
No, jak masz włóczkę, to nieźle.
Szable w dłoń. Proszę bardzo. I masz różne dziewiąteczki, <laughs> ja się na tym znam.
Dziewiąteczki, brawo. <laughs>
Proszę bardzo, masz tutaj jakby wełnę i możesz sobie dziergać.
Tak, włóczkę.
Co nam udziergasz, to udziergasz. Nie wiem, masz tyle kolorów, że śmiało możesz nam jakąś tęczę możesz nam udziergać.
No nie wiem, tak dużo, dużo mi się nie uda, nie? Ale wybieram różowy, bo to jest jakiś taką mam tęczę bardzo chętnie zawsze. Ale słabość do różowego mi została chyba z dzieciństwa. Miałam nawet kiedyś różowe ściany.
No różowe ściany.
No.
Dobrze. I jak to się robi?
Tak, to się robi tak, zobacz.
Jezu, że ja mnie zabije tymi szablami.
Przepraszam cię. Nie, nie, jest wszystko dobrze, jest wszystko ok. O, tutaj muszę sobie zostawić zapas i tak. Robię tutaj pierwszą pętelkę.
O. I ona mi tutaj zostaje.
Okej.
I teraz robię, wiesz, kolejne, żeby móc takie luźniutkie.
Okej. I w ten sposób powstaje nam tęcza. Dobrze.
I w ten sposób powstaje nam różowa tęcza.
Dobrze. Różowa tęcza.
Różowa tęcza, tak.
Dobrze. Kaja jest multiinstrumentalistką, ponieważ kończyła pierwszy i drugi stopień szkoły muzycznej, kończyła gitarę i flet.
Ulala. Tak, gitarę w pierwszym stopniu, flet poprzeczny w drugim stopniu.
Ile dziurek ma flet?
No nie wiem, <laughs> ale mogłabym, jakbyś mi teraz dał flet, to mogłabym wszystkie trzy oktawy tutaj ci zaprezentować.
No proszę bardzo. Bo dla mnie flet też bardzo pomaga w śpiewaniu, czy tak mi się wydaje, że czy ja nie gram na flecie, ale <laughs>
Na prostym na pewno grałeś w podstawówce, każdy grał.
nie grałem.
Nie?
Nie. Ja byłem chyba jeszcze ja byłem tym rocznikiem, że był tylko fortepian.
No, dzwonki, ale chociaż na dzwonki. Ale w szkole podstawowej?
Tak, nie grałem. Ja chodziłem bo ja nie chodziłem do mieszanej szkoły, chodziłem osobno stricte do szkoły muzycznej i tam faktycznie był zawsze flet dla pianistów, a ja byłem chyba tym jedynym rokiem, który nie dostał fletu.
O nie, to... Słuchaj, żałuj, bo ominęła cię po prostu melodia kukułki. Wszyscy ją grali w podstawówce.
No, dla kukułki.
Kuku, kuku, kukułeczko, gdzie jesteś? Coś tam.
Nie znam. Nie, kompletnie.
Jestem tu, kuku.
Nie, czuję się taki teraz wykukany jakiś.
<laughs> Bo coś takiego było. <laughs> No była taka melodia, pamiętam ją do dzisiaj.
Bo uważam, że osoby, które grają na flecie, to też mają wyrobiony bardziej oddech, mają lepszą kontrolę, mogą tym swoim oddechem bardziej gospodarować, bardziej nim operować.
Mhm.
Wpłynęło to jakoś na twój oddech?
Wiesz co, na pewno wpłynęło na wydolność oddechową, natomiast oddychanie na flecie jest troszeczkę inne niż w śpiewaniu. Na pewno jest takie szybsze, bardziej nerwowe, bo no, dłuższe frazy się gra i w ogóle flet jest, taka ciekawostka, jest jednym z nielicznych instrumentów dętych, <laughs> przy produkowaniu dźwięków bardzo dużo, bardzo, nie, to bardziej tok myślenia, bardzo, bardzo dużo powietrza jest marnowane.
Mhm. No. Dykcja, kochana, dykcja. <laughs> No.
Bo ty, tak, dlatego że wiesz, jakby dmuchasz nie bezpośrednio do tej dziurki na flecie, tylko jakby to powietrze tak troszeczkę musi mijać ten otwór.
Przy flecie. Okej. No proszę bardzo.
No, taka ciekawostka.
No proszę bardzo. No dobra, no to...
No.
Ale jakby twój oddech jest mega jakby... Długo umiesz ten oddech na przykład zaśpiewać na jakimś na wydechu, frazę, jak frazujesz, jak twój oddech wpływa na twoje frazowania.
Wiesz co, wydaje mi się, że mam tak dosyć długą frazę, jestem w stanie, powiedzmy, w normalnych, niestresujących warunkach.
Stresujesz się teraz?
Nie.
No to zaczynamy. Nabierasz powietrza i wydychasz powietrze na spółgłosce. Czas.
No dobra.
Start.
Oh!
O matko!
Nie zemdlałam, ale było blisko.
Czy to się kiedyś skończy, dziewczyno?
Liczyłeś?
Masakra. 45 minut.
Sekund chyba.
Minut? Ja wiem, co mówię. Mój zegarek nie kłamie.
<laughs>
Wykwalifikowany artysta, muzyk wykształcony, który nam teraz będzie tłumaczył pojęcia.
O Jesus.
Proszę bardzo, glissando.
Glissando to jest prześlizgiwanie się między dźwiękami. Taki a, na przykład do konkretnego dźwięku.
Zaprezentuj. Pięknie. O, bardzo ładnie. Portato.
Portato to nie to, co legato i nie staccato. <laughs>
<laughs> Bardzo dobrze. Dysonans.
Dysonans to nie to, co konsonans, <laughs> czyli to jest takie współbrzmienie, które jest
Mhm.
nieprzyjemne dla ucha, czyli takie
Czyli jakie? Zaprezentujmy. To był konsonans. Także dysonans, przepraszam.
dysonans. <laughs> Znaczy miało być brzydko, ale to, że wyszło ładnie, to już nie nasza wina, no to jakby to jest...
Konsonans miało być... To jest wrodzony talent, już na to nic nie poradzimy.
<laughs>
Ile krzyżyków ma E-dur?
E-dur? Jezu, 3. Kurde, 4!
No, <laughs> a F-dur?
F-dur ma 1 bemol.
Tak, nie ma krzyżyków. Widzicie.
Jezu, strasznie wstyd mi za to E-dur teraz. <laughs>
<laughs>
No trudno, ale koło kwintowe to dawno było bardzo.
Dawno było, na pierwszym stopniu, także to już nie pamiętałem.
Bardzo, bardzo dawno. Nie, ale przy klawiaturce to tak wiesz, jakby intuicyjnie wchodzi, ale... <laughs>
<laughs> Jak wspominasz Austrię? Ponieważ byłaś, tak, bo byłaś studentką i byłaś też na Erasmusie w Austrii.
Austrię! Mhm. Tak, byłam, tak. O Jezu, super wspominam Austrię.
Czyli dziewczyna miała same szóstki w szkole.
Nie, to nie miałam samych szóstek, ale no tak, chociaż
Mhm. No ale no, żeby wyjechać na Erasmusa, to jednak trzeba wykazać się osiągnięciami, tak? Rozumiem, że wpisałaś teatr, Roma, grałam i pojechałaś do Austrii.
właśnie nie było tak. Właśnie powiem Ci, że było trochę odwrotnie, bo było tak, że przyjechała po prostu profesorka taka jedna bardzo fajna do nas na takie masterclass na uniwersytet i ja tam śpiewałam na tym masterclassie i po prostu ona mnie zaprosiła do siebie, do klasy na tego Erasmusa na pół roku.
Mhm.
Jakby pomogła mi się tam dostać, bo ten uniwersytet w Grazu jest dosyć fajny uniwersytet.
W Gracu.
Graz.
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 Tak się nazywa ta miejscowość, w ogóle przepiękna i mam stamtąd wspaniałych znajomych, naprawdę.
Pająki były?
Nie.
Nie było pająków?
<laughs> Znaczy nie w moim pokoju.
Mm.
<laughs>
<laughs> No dobrze.
Ciepło było, ciepło było. Tam jest tak jak dzisiaj, o tak, ale tam mniej więcej przez pół roku, bo to już jest bliżej południa i w ogóle bardzo blisko do Włoch i tak ciepło, fajnie.
No to na pewno, tak jak dzisiaj tutaj trochę. <laughs> Okej, okej. Kaja Mianowana jest jedną z tych aktorek, które siedzą u nas na kanapie, ale siedzą też na Wikipedii. W tym sensie, że są też na Wikipedii.
<laughs> A to jest takie wyjątkowe osiągnięcie, tak?
Tak, Wikipedia to jest bardzo wyjątkowe osiągnięcie, uważam. Mnie na Wikipedii nie ma, bo jestem no-name'em.
Not true.
Nie, to nie jest nieprawda. Mnie nie ma na Wikipedii, ponieważ mam za trudne nazwisko. I myślę, że żaden z tych, którzy by chcieli <laughs> kiedykolwiek mnie na Wikipedię wrzucić, to mieliby problem z moim nazwiskiem.
No coś ty.
Ja oczywiście żartuję.
<laughs> No tak myślę.
Po prostu jestem no-name'em.
<laughs>
I wyczytałem tam, że zajmujesz się, bo tam jest tam muzyka i muzyka, którą się zajmujesz.
Mhm.
Jest tam kilka takich pojęć, muzyka pop i tak dalej, i tak dalej, ale jest też muzyka sefardyjska.
Mhm. Tak.
Sefard music.
Tak.
Kompletnie nie mam pojęcia, co to jest.
No to nie ty jeden, bo dużo osób się pyta o to. Faktycznie jest to niepopularna gałąź muzyki etnicznej, muzyki dawnej.
Mhm. Mhm.
No przepiękna, przepiękne melodie przede wszystkim. To jest taka muzyka, która wywodzi się od Żydów sefardyjskich i ma bardzo dużo różnych korzeni. Ma na przykład dużo korzeni z tego Półwyspu Iberyjskiego, ale również afrykańskie, arabskie. To są takie <clears throat> brzmienia czasem etniczne, troszeczkę też ma wpływy flamenco. W ogóle jest cały język, który stworzyli Żydzi sefardyjscy, który nazywa się Ladino.
Czyli tam jest wszystko.
Tam jest Ladino.
Latino. Nie ucz mnie tańczyć.
<laughs> Ladino, Ladino. To jest połączenie języka hiszpańskiego z jidysz, ale bliżej jednak hiszpańskiego.
Okej. Czyli jeżeli byście chcieli jakieś warsztaty z Sefard Music, także zapraszamy do Kai Mianowanej.
No, w ogóle kocham tę muzykę etniczną.
<clears throat>
Te melizmaty wszystkie, które się w niej...
Mhm. No bo to, o, melizmaty, no to też na pewno mega rozwija, nie? Takie wszędzie, te półtony, dużo tych dźwięków natrzaskanych wszędzie.
No, tak. No, trzeba trochę jakby poznać tę estetykę faktycznie, żeby się w niej fajnie poruszać, ale przede wszystkim to trzeba czuć tę muzykę, bo ona jest taka bardzo z korzeni, o, tak bym powiedziała.
Mhm. Mhm. Okej, okej, z korzeni. Mhm.
Z korzeni, z korzeni i z korzeniem.
To taka muzyka korzenna.
Tak, <laughs> no ładne.
<laughs> Jeszcze taki sprawdzian jeszcze odnośnie twoich umiejętności wiedzy muzycznej.
<laughs> Bardzo ładne. O Boże, dlaczego?
Mam tak dla ciebie, jeżeli chodzi, bo jakby muzyka muzyką, wiadomo, że w szkole muzycznej uczymy się bardziej muzyki od średniowiecza do romantyzmu, trochę na tym romantyzmie często się kończy, czy na tym gdzieś, na tym dwudziestoleciu.
Mhm. Mhm.
<clears throat> Sprawdzian z muzyki bardziej współczesnej.
No. Jezus Maria, stresuję się.
Proszę bardzo, losujesz kartę. Proszę wylosować i zaśpiewać jakby motyw główny tegoże artysty.
W różowej tęczy.
Proszę bardzo. No tego pana na pewno znasz. I to musical w ogóle jest bardzo...
Czekaj, a to nie wiem, to może być albo Dirty Dancing.
Dobrze! Dobrze!
No tak, okej. Czyli gorączka sobotniej nocy.
Rzeczka sobotniej nocy. Świetnie.
Dobra, biorę z brzegu.
O.
Łopa Gangnam Style.
Myślę, żebyś coś zaśpiewała.
<laughs> Nie.
Dobra, ostatnie.
Mama, uuu, tararara.
Bardzo ładnie.
O Jezu, kocham.
Freddy, nasz Freddy.
Oczywiście, że Freddy. Świetny film o nim.
Uwielbiam, uwielbiam.
Wspaniały.
Wspaniały. W 2007 roku, dobrze powiedziałem?
W 2007, nie wiem.
W 2007.
Chyba, nie wiem. Ale ja nie jestem polonistką.
2000 był tylko jeden.
<laughs>
Tak, 2000 był tylko jeden, a to jest 2007 rok.
No.
I tu pozdrawiam Mateusza Dzierżawskiego, który zawsze mnie tego uczył przez całe moje studia. I w ogóle, jak mam mówić po polsku i w ogóle także...
Ale wiesz, że to takie czasem sami Polacy mają zagwozdkę z przydawką i <laughs> innym obiektem.
No wiem, wiem. <clears throat> Ale jednak jesteśmy osobami publicznymi.
Zgadzam się, warto umieć mówić.
Tak. Pierwsze miejsce w 14. Ogólnopolskim Festiwalu Piosenki Francuskiej. Czy ty mówisz po francusku?
Nie mówię po francusku, nie.
Kompletnie nic?
No.
No to jak ty w ogóle, do czemu po francusku? Po francusku.
Ojejku, powiem Ci, Arek, to jest pytanie, które nurtuje mnie i moją rodzinę od lat, ponieważ mam niebywałą łatwość.
<clears throat> Ale śpiewałaś po francusku?
Śpiewałam oczywiście. Je ne rêve plus, je ne fume plus. Bardzo, bardzo ładnie umiem C'est ma vie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Umiesz to przeczytać?
Je m'appelle Angelica Summer. Że nie mam pojęcia, jak jest 12. On et je suis canadienne. I ja cinq, chyba jest 5, nie wiem. Un, ma famille et moi avons déménagé.
No to ty ewidentnie w poprzednim wcieleniu musiałaś być jakąś francuską.
Kurde, nie wiem. Ale nie, nie musiałam być francuską, po prostu mam...
Ale uczyłaś się kiedyś?
Nie, nie uczyłam się nigdy francuskiego, ale mam tak niebywałą łatwość do nauki języków obcych.
W ogóle do języków.
Tak, w ogóle do różnych, naprawdę. Nie mam żadnego problemu z... Zresztą zdawałam maturę na przykład z rosyjskiego. Taka ciekawostka. Bardzo w ogóle to lubię.
Powiedz coś po rosyjsku.
Меня зовут Kaja Mianowana, ja lubię pieć.
Już majowana.
Piewica i aktryca. <laughs> Ty mój drog. <laughs>
Bo ja w ogóle grałem w Niemczech w teatrze i w ogóle miałem 12 lat.
Aha. No właśnie, to tym bardziej umiesz.
12 lat uczyłem się niemieckiego.
Aha.
Jedyne co powiem to auf dem Foto sehe ich zwei Personen.
<laughs>
I to jest <laughs> wszystko. Bo to było potrzebne na maturę.
Ale to i tak jest spoko wiedza.
Spoko, nie?
<laughs> Tak, myślę, że
Auf dem Foto sehe ich zwei Personen. Ja nie muszę nic więcej umieć.
tak.
Ja się dogadam już to jakby...
A jak umiesz jeszcze odróżnić Guten Morgen od Guten Tag, to
I szczerze, dogadywałem się w Niemczech. Jakiś taki twój najtrudniejszy spektakl z tych wszystkich, który był dla ciebie jakimś takim największym wyzwaniem?
wiesz co, no największym wyzwaniem zdecydowanie był upiór. Zawsze to mówię i chyba nie zdarzy się nic takiego, co jest bardziej trudne, a jego trudność wynika nie tylko z tej trudności technicznej, wokalnej, która jest w tym spektaklu, bo w zasadzie jest to klasyczne śpiewanie i wykorzystanie bardzo wysokich dźwięków, i w ogóle bardzo szerokiej skali głosu.
Upiór. Mhm. Mhm, mhm.
No to <clears throat> był to mój debiut, nie? I co może wiedzieć 17-letnia osoba, wchodząc do teatru?
Tak, tak.
I w ogóle wtedy miałam 17 lat, byłam w drugiej klasie liceum.
Wtedy miałaś 17 lat i musiałaś śpiewać klasycznie. Czy wy to czaicie?
Tak, w ogóle nie umiałam tego robić, no. <laughs>
17 lat grała w upiorze, śpiewając klasycznie.
No to jest...
To jest...
Ja do tej pory w to trochę nie wierzę, wiesz, że to się wydarzyło, no, bo to jest takie...
Wydarzyło. A to jest sztos.
To jest takie naprawdę wyjątkowe bardzo, ale było też tak bardzo obciążające w tamtym wieku, w którym byłam, że no też odbiło się to na mnie pod wieloma względami i to nie jest to żadną tajemnicą.
Mhm. I musisz teraz się odstresowywać, dziergając na drutach.
<laughs> No tak, na przykład.
Na przykład.
Znalazłam sobie wtedy akurat inne sposoby na to i wybrnęłam z tego, ale no, do tej pory uważam, że to jest największe wyzwanie i naprawdę do tej pory jak gramy upiora, bo do tego upiora w ogóle wracamy w Operze Podlaskiej i ja do tej pory się do niego muszę długo przygotowywać, w sensie muszę swoją formę tam odkurzać i tak, i w ogóle tak, i śpiewać klasykę po prostu przez jakiś czas wcześniej, żeby...
Okej. Tak, no tak. Odkurzać klasyczną formę, nie? Więcej graj na flecie, jakby oddech tutaj, kup sobie flet.
<laughs> No właśnie to bym... Mam flet w domu w ogóle.
Mogłaś wziąć flet do nas, patrz.
Jezu. <laughs> No.
Największa wpadka sceniczna.
Zapaliłam się na scenie. Dosłownie.
Co ty gadasz?
Tak, niosłam ogarek taki, to było w Nędznikach, w Les Miserables. I ten ogarek...
W Romie? Nie, w Romie.
W Romie, tak, w Romie, w Romie. I po prostu mój kostium okazał się, że był łatwopalny i poczułam tylko, że tak, to the girl on fire.
Girl on fire, po prostu.
Tam, <laughs> ale poważnie, to się działo na scenie, w ogóle w trakcie sceny wleciał strażak i mnie gasił, bo mi się zajęło wszystko, łącznie z włosami.
Z włosami?
Tak, tylko że włosy miałam wtedy, słuchaj, takiej długości, jak ty masz teraz. Trochę nie do wiary, ale tak było, czyli <laughs> miałam krótkie włosy.
Czyli nie miałaś włosów. <laughs>
I całe szczęście, że miałam chustkę na głowie, więc jakoś tam po prostu grzywka tylko się spaliła.
Mhm.
Ale no,
Dobrze, czyli dobrze. Za bardzo nie miało co ci się spalić wtedy jakby w tym momencie.
to było hardkorowe, no, powiem szczerze.
Powiedz mi jeszcze tak, bo ja na przykład nie ukrywam tego, że ja się od zawsze jarałem Justinem Timberlake'iem i Chrisem Martinem z Coldplaya.
Mhm.
To były takie dwie osoby, które miały duży wpływ na mój rozwój muzyczny, na to, co poszedłem, co zacząłem robić.
Mhm. Mhm.
Nie, że chciałem naśladować, ale wiadomo, że to jest taki gdzieś tam impuls.
Aha, no to zawsze jest jakiś etap naśladowania.
Miałaś taki etap? I kim się tak jarałaś?
Miałam, Pierwszą taką gwiazdą była Mariah Carey. Godzinami uwielbiałam szczególnie te wysokie dźwięki, te gwizdki takie.
Mhm.
I to też mnie fascynowało, bo ja też miałam te wysokie dźwięki i wtedy tak było dla mnie, ojejku, że tak można to połączyć właśnie ze śpiewaniem popu, nie? I te wysokie dźwięki, nie tylko, że w klasyce. No bardzo mnie to fascynowało wtedy.
Ekstra.
I Celine Dion też lubiłam.
A teraz masz takiego kogoś? A Celine Dion, tak.
Celine Dion uwielbiałam. Czy teraz mam takiego kogoś?
<clears throat> Celine Dion.
Nie, nie mam takiej osoby, wiesz?
Nie jarasz się nikim.
Znaczy, <laughs> nie, jaram się...
Poza studiem Czarno na Białych. <laughs>
<laughs> Jaram się studiem czarno-białych.
No, czarno na białych.
Nie, no jest dużo oczywiście takich artystów, których bardzo cenię, ale ciężko by byłoby mi wskazać jakąś taką osobę.
Mhm. Czyli mój ulubiony quiz. Wymień trzy kraje większe od Polski.
Stany Zjednoczone, Australia i Rosja.
Pięknie. Wymień trzy tytuły piosenek Kaja.
Nie ma, nie ma ciebie.
Rajski ptak i jestem kamieniem.
Prawy do lewej.
Prawy do lewego <laughs> też, tak.
<laughs> Dobrze, musimy się pomału zbliżać już do końca, ponieważ jeszcze u nas...
O nie, mam niewiele szalika.
No, poczekaj, bo wiesz co, bo to tak wyszło trochę, jakbyś to zdjęła, to zobaczę, ci pokażę, co możemy z tego zrobić.
O nie, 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 nie.
Będziemy ciąć. Tan, taran, tan, tan, taka uroczysta <laughs> chwila przecięcia wełny.
Kurde, no nie wiem, czy to będzie ładnie.
Tak, tak, wiąż, wiąż, wiąż.
Bo naprawdę nie pamiętam, jak się kończy takie rzeczy.
Ja jestem aktorem jakby covidowym. Nas już trochę nie stać, nawet już na maseczki, więc jakby to jest dla mnie jakby chciałem, bardzo Ci dziękuję, że zrobiłaś mi tę maseczkę. Polecamy Wam firmę Kaja Mianowana covid.pl.
O, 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 tak bardzo ochronna jest niesamowicie.
O, proszę bardzo.
No, to tak.
Także dziękuję Ci, Kaju, bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie.
Ja również.
Nie wiem, czy wiesz, ale na końcu zawsze jest taka tradycja, że zaproszone gwiazdy śpiewają nam na koniec jakiś utwór.
Bardzo miło było. No tak. No wiem, oczywiście.
Czy masz jakiś pomysł?
No mam pomysł na taką piosenkę, która jest teraz bardzo znana i w ogóle zastanawiałam się, czy ją śpiewać, czy jej nie śpiewać, bo jest już sporo różnych wykonań. I jest to piosenka z musicalu Waitress.
Waitress, wow!
Ma być to ponoć też, ale ponoć będzie w Teatrze Muzycznym Roma.
Waitress u nas nie było.
Uwielbiam ten utwór, bardzo go lubię. To będzie What Baking Can Do, czyli co może zrobić pieczenie, co ci może dać.
Pieczenie, co może zrobić pieczenie? Co może zrobić pieczenie?
No to na przykład co robienie na drutach, czyli na przykład może cię odstresować.
Swędzenie! Odstresować.
No.
Fantastycznie. Także żegnamy się z Państwem. Teraz przed Państwem odstresowana i cała zaplątana Kaja już mianowana.
Tak, i zaplątana. <laughs> Zawsze mianowana.
Utworze.
What Baking Can Do.
Dziękujemy Wam bardzo. Miłego słuchania.
Make it work, make it easy, make it clever, craft it into pieces. Make it sweet, cream the edges, or make it sour and serve with lemon wedges. Even doubt can be delicious, and it washes off of all the dirty dishes. When it's done, I can smile. It's on someone else's plate for a while. I place it on display, and then I slice them, serve my worries away. I can fix this, I can twist it into sugar, butter covered pieces. Never mind
What's underneath it. I have done it before. I bake me a door to help me get through. I learned that from you. Mama, it's amazing what baking can do. Make it up and surprise them. Tell them all your secrets, but disguise them so they dance on the tongues from the very people that their secrets from. Make it soon, make it better. Though better never lasts forever, I'll make it small so it fits. Even this, even now, even as the walls come tumbling down, even as I can't stop remembering how every door we ever made, we never once walked out. Something I never got the chance to ask her about. So with flour on my hands, I'll show them all how goddamn happy I am. Sugar, butter, flour, don't let me down. Let's see the next amazing thing baking does now.
Dziękujemy bardzo, że byliście z nami. To była Kaja Mianowana, która się u mnie odstresowała, zaśpiewała, opowiedziała wam całą historię swojego życia. Jak się czujesz?
Wspaniale.
Dziękujemy bardzo. Bądźcie z nami, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, klikając w nasze czarno-białe kółeczko. Kliknijcie też w dzwoneczek pod filmem, co by być zawsze na bieżąco. No i oczywiście powiedz to za mnie. Niech moc będzie z wami.
Niech moc i włóczka będzie z wami.
Trzymajcie się, pa!